Przeszły lata zapyziałe i rzęsą zarósł staw, a na przystani czółno stało. Kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia i wyjałowiał step, lecz dalej marzy o tym rejsie niepoprawny łeb. Gdzie ta keja, przy niej ten ja?
Śpiewacie państwo?
Gdzie ta koja, wymarzona w snach?
Gdzie te wszystkie sznurki do tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat?
Gdyby żył, kończyłby właśnie 85 lat. Ambasador Świnoujścia we wszystkich portach świata i jeden z najważniejszych polskich autorów piosenki morskiej, Jerzy Porębski. Urodził się 28 marca 1939 roku. W urodziny przy pomniku zmarłego przed 3 laty Poręby spotkali się dziś jego żona Helena, a także przyjaciele.
Witam bardzo serdecznie i z ogromną radością, że tyle osób, to właśnie grono moich przyjaciół, dziś się żeśmy spotkali właśnie tu, przy Jurku. No i dziękuję telewizji Słowianin, która zawsze, zawsze pamięta o nas, bo zawsze pamiętała o Jurku, a teraz pamięta o mnie. Bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję wszystkim, wszystkim mieszkańcom tego miasta i nie tylko, że od czasu do czasu przyjdą i pogłaskają piękną twarz mojego Jurka. Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie.
W 2016 roku Jerzy Porębski wydał swoją książkę ze wspomnieniami z rejsów pod tytułem Z rybakami w świat. Teraz, po 8 latach, książka doczekała się drugiego wydania.
W poprzednim wydaniu były opowieści Jurka z morza, które sam napisał i wszystkie piosenki, które zostały nagrane na CD. W obecnym drugim wydaniu mamy do każdej piosenki kod QR. Także w tej chwili, kto tylko zakupi tą książkę, a zaraz powiem gdzie, to może sobie odtworzyć każdą piosenkę na YouTubie. Oczywiście Cała procedura to wiadomo, że w dzisiejszych czasach wszyscy wiedzą, trzeba mieć aplikację i otwieramy każdą piosenkę. Cóż jeszcze? Jest tam bardzo dużo wypowiedzi już po śmierci Jurka, znawców, literatów, muzyków. A co bardzo cenne dla mnie i na pewno Jurek by się ucieszył, są wspomnienia przyjaciół. Wspomnienia przyjaciół, które zostały też wydrukowane, umieszczone w tej książce. Są to i z nasz z kraju, z Polski, i z Ameryki, i z Kanady. Jest przekrój niesamowity, bo to przyjaciół mieliśmy wszędzie, na całym świecie. Także bardzo duża grupa przyjaciół naszych wspólnych. Właśnie tam zamieszczono ich wspomnienia. Książkę, tą nową książkę, drugie wydanie można zakupić w hotelu Trzy Wyspy przy ulicy Słowackiego, tu w Świnoujściu, i w Księgarni Morskiej na Placu Wolności.
Z kolei Plac Rybaka to miejsce, które Helena Porębska odwiedza częściej od 2 lat.
Ja tu jestem, jak tylko przechodzę, jak tylko czas mi pozwala, to tutaj jestem. Tu jestem, a jeszcze właśnie już wspomniałam tutaj panu, że przepiękna jest ta rzeźba, a rzeźbę wykonał profesor Robert Sobociński z Poznania, który wybrał to miejsce po to, aby słońce, które jest na niebie, a jest bardzo często w Świnoujściu, to żeby oświetlało, żeby to słońce oświetlało rzeźbę. Wtedy jest przecudna, przecudna rzeźba, z uśmiechem Jurek wszystkich wita.
A już niedługo kolejna okazja, żeby posłuchać piosenek Jerzego Porębskiego.
W tej chwili to, co jest w planie i dzięki Domowi Kultury naszemu świnoujskiemu, który jest zawsze, jeśli chodzi o koncerty piosenek Jurka, jest zawsze otwarty. Dzięki wam, pracownikom telewizji, którzy zawsze nakręcają i przekazują mieszkańcom, będzie koncert piosenek Jurka i nie tylko, a przyjedzie Andrzej Korycki i Dominika Żukowska. Będzie to 9 maja w sali teatralnej Domu Kultury o godzinie 19. Także już dziś serdecznie zapraszam Państwa na ten koncert.
Koncert dopiero w maju, ale pomnik Jerzego Porębskiego na Placu Rybaka można odwiedzać codziennie.